Wyobraź sobie, że tracisz wszystko. Nie z powodu błędu, nie z powodu oszustwa, ale z powodu własnego wyboru. A teraz wyobraź sobie życie w świecie, w którym nikt nie wie, kim naprawdę jesteś. Gdzie twoje tytuły, pieniądze, nazwisko nie znaczą absolutnie nic. Dokładnie to zrobił on. Milioner zmęczony byciem ocenianym za to, co ma, a nie za to, kim jest, postanowił zniknąć. Zamienia luksus na prostotę, komfort na niepewność i rzuca się w zupełnie inne życie. Ale to, co miało być tylko eksperymentem, przeradza się w coś nieoczekiwanego. W środku nowej rzeczywistości spotyka bowiem kogoś, kto dostrzega w nim coś więcej niż tylko wygląd. Kobietę, która nie dba o jego konto bankowe, która nie chce niczego więcej niż to, kim naprawdę jest. I wtedy wszystko się zmienia. Problem? On kłamał przez cały czas. Teraz może stracić jedyną rzecz, której nie da się kupić za żadne pieniądze. Czy prawda go wyzwoli, czy zniszczy? Brzęk kryształowych kieliszków odbijał się echem po sali, mieszając się z szumem powierzchownych rozmów. Drogie ubrania, wyćwiczone uśmiechy, wyrachowane gesty. Zawsze tak było. Obserwował wszystko ze swojego kąta, trzymając kieliszek wina, którego nawet nie chciał pić. Dla wszystkich był tylko kolejnym milionerem otoczonym luksusem, ale w jego wnętrzu narastał niepokój. Widziałeś kiedyś kogoś bez pieniędzy, traktowanego z szacunkiem? Zapytał jeden z mężczyzn obok niego, śmiejąc się, gdy bawił się swoim złotym zegarkiem. Nie widziałem. Pieniądze to władza, zmarszczył brwi. A gdyby ktoś bez pieniędzy był lepszy od każdego z nas? Krąg mężczyzn roześmiał się. Nie ma czegoś takiego, powiedział inny. Bez pieniędzy nikt nie jest nikim. Ścisnął szklankę między palcami. Ta rozmowa tylko potwierdziła to, co już podejrzewał. Nikt tam nie patrzył poza swoje saldo bankowe. Przyjaźnie, zainteresowania, miłości, interesy. A gdybym nie był bogaty, jak byłbyś traktowany? Wątpliwości dręczyły jego umysł. Tej nocy podjął decyzję. Zniknie. Pozbawi się luksusu, przywilejów i nazwiska. Będzie żył jak zwykły człowiek, z dala od przywilejów, które zawsze znał. Następnego ranka wziął małą walizkę, kilka prostych ubrań i wyjechał, nie mówiąc nikomu. Cel podróży? Okolica, w której nikt nie znał jego imienia. Pierwsze uderzenie przyszło szybko. Na ulicy ludzie odwracali wzrok, niektórzy nawet unikali jego drogi. Bez dobrze skrojonego garnituru i importowanego samochodu wydawał się niewidzialny. Próbował znaleźć pracę. Wszedł do skromnego sklepu. Zatrudniamy? Zapytał kierownika. Mężczyzna spojrzał na jego proste ubranie, nie rozpoznając człowieka, który pojawiał się na okładkach magazynów. Nie zatrudniamy.
Wskazał na tabliczkę na drzwiach Vacancies Open. Chyba pan nie rozumie, powiedział niecierpliwie kierownik. Nie zatrudniamy ciebie. Odrzucenie było dla niego szokiem. Zawsze wierzył, że kompetencje wystarczą. Teraz przekonał się, że wygląd i status są warte więcej niż jakiekolwiek C V. Kiedy w końcu dostał pracę w małej knajpce, poczuł coś innego. Po raz pierwszy nie był milionerem, był zwykłym człowiekiem i może właśnie tego potrzebował. Rutyna w restauracji była wyczerpująca. Budził się wcześnie, sprzątał stoliki, zmywał naczynia i obsługiwał niecierpliwych klientów. Jego ręce, które kiedyś tylko podpisywały milionowe kontrakty, teraz nosiły tace i szorowały podłogi. Pod koniec dnia bolał go każdy mięsień. Na początku nie sądził, że to wytrzyma, ale coś w nim się zmieniło. Po raz pierwszy poczuł się częścią prawdziwego świata. Trzeciego dnia w pracy próbował nawiązać rozmowę z jednym z kolegów. Jak możesz wytrzymywać takie tempo każdego dnia? Mężczyzna roześmiał się, wycierając szklankę. Nie mam wyboru. Rachunki nie czekają. Na tym polegała różnica. Dla niego był to eksperyment. Dla innych było to życie. Zniecierpliwiony klient pstryknął palcami. Hej ty, chcę moją kawę teraz. Wziął głęboki oddech, powstrzymując irytację. Wcześniej zwykły telefon mógł spowodować zwolnienie kelnera, teraz on był tym kelnerem. Nalał kawy, ale mężczyzna zmarszczył nos. Jest zimna. Przynieś jeszcze jedną. Sięgnął po filiżankę, ale klient złapał go za ramię. Pospiesz się, nie mam całego dnia. Zanim zdążył zareagować, zza jego pleców dobiegł głos. Zaraz tam będzie. Nie musisz być niegrzeczny. Odwrócił się i zobaczył kobietę w fartuchu wpatrującą się w klienta stanowczym wzrokiem. Mężczyzna mruknął, ale nie powiedział nic więcej. Kiedy klient wyszedł, zwrócił się do kobiety. Zawsze bronisz nieznajomych? Kobieta wzruszyła ramionami. Po prostu nie lubię ludzi, którzy myślą, że są lepsi od innych. Uśmiechnął się. W takim razie musisz być cały czas zła. Roześmiała się, wyciągając rękę. Elisa. Uścisnął jej dłoń, czując coś innego. Przyjemność. Jeszcze o tym nie wiedział, ale ta chwila zmieni wszystko. Mijały dni, a on zaczął zauważać coś ciekawego. Eliza traktowała wszystkich z szacunkiem, niezależnie od tego, kim byli. Nie roztkliwiała się nad bogatymi klientami, ani nie była niecierpliwa wobec tych, którzy wydawali się mieć niewiele. To go zaintrygowało. Pewnego popołudnia, sprzątając stolik obok niej, postanowił zapytać, czy zawsze wszystkich tak traktujesz? Zatrzymała się, marszcząc brwi. W jaki sposób? Jakby byli równi, niezależnie od tego, czy byli bogaci, czy biedni. Elisa roześmiała się. Powinno mnie to obchodzić? Wzruszył ramionami.
Większość ludzi się przejmuje. Większość ludzi się myli. Podniosła tacę i odeszła. Stał nieruchomo, przetrawiając te słowa. Dorastał, słysząc, że pieniądze definiują wartość mężczyzny. Ale co, jeśli to nie była prawda? Później do kawiarni wszedł dobrze ubrany mężczyzna. Rozpoznał go z wystawnych kolacji i imprez. Klient złożył proste zamówienie, ale kiedy został obsłużony, zmarszczył brwi. To jest okropne. Przynieś coś innego. Przytrzymał filiżankę, zachowując zimną krew. Kawa jest taka jak zawsze, proszę pana. Mężczyzna prychnął. Nie wiesz, z kim rozmawiasz, prawda? Powstrzymał się od śmiechu. Gdyby tylko ten człowiek wiedział, zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, wtrąciła się Elisa. Jeśli nie jest pan zadowolony, mogę przygotować kolejną. Klient zmrużył oczy. Masz szczęście, że jesteś ładna, inaczej nawet by cię tu nie było. Krew mu się zagotowała. Już miał się odezwać, gdy Elisa chwyciła go za ramię, delikatnie ściskając. Nie warto, mruknęła. Wziął głęboki oddech, kontrolując swój gniew. Kiedy klient wyszedł, odwrócił się do niej. Czy zawsze tak połykasz żaby? Nie, ale czasami walka niczego nie zmienia. Zdał sobie sprawę, że Elisa widzi świat w inny sposób i chciał ją zrozumieć. Ich związek rozwijał się naturalnie. Praca w stołówce nie wydawała się już tak ciężka, kiedy byli razem. Rozmowy płynęły i zauważył coś innego w Elisie. Nie jęczała o swoim trudnym życiu, ani nie zazdrościła bogatym klientom, których obsługiwała. To go zafascynowało. Pewnego wieczoru po pracy oboje wyszli razem, spacerując bez celu. Zawsze taka byłaś? Zapytał. Uniosła brew. Jaka? Silny, bez urazy do świata. Uśmiechnęła się w bok. Kiedyś zastanawiałam się, dlaczego niektórzy ludzie mają wszystko, a inni nic. Ale pewnego dnia zdałam sobie sprawę, że jeśli spędzę życie na narzekaniu, nic się nie zmieni. Zrobiłam więc, co mogłam. Ruszyłam naprzód. Zamilkł na chwilę. A gdybyś mogła mieć wszystko? Elisa roześmiała się. Co to znaczy mieć wszystko? Ogromne domy, luksusowe samochody, drogie zegarki. Poczuł dreszcz w żołądku. Mówiła o rzeczach, które zawsze miał, ale po raz pierwszy zakwestionował ich wartość. Posiadanie wszystkiego oznacza życie w spokoju, kontynuowała. I tak jest. To go zaskoczyło. Jak ktoś, kto ma tak niewiele, może czuć się kompletny. Kilka dni później wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Eliza przyszła do kawiarni zrozpaczona. Straciłam dom. Właściciel podniósł czynsz. Nie stać mnie. Poczuł chęć pomocy, ale powstrzymał się.
Czy gdyby ujawnił, kim naprawdę jest, przyjęłaby jego pomoc? Co zamierzasz zrobić? Zapytał. Znaleźć inne miejsce, pracować ciężej. Nie wyglądasz na zdesperowaną. Wzruszyła ramionami. Nauczyłam się ufać, że w ten czy inny sposób wszystko się ułoży. Nigdy nie spotkał nikogo takiego. W jego świecie problemy rozwiązywało się pieniędzmi, ale Elisa stawiała czoła trudnościom z wiarą, której nie rozumiał. Pod koniec dnia zastał ją siedzącą na zewnątrz i obserwującą niebo. Masz dziś dokąd pójść? Uśmiechnęła się. Jeszcze nie, ale to nie pierwszy raz, kiedy przez to przechodzę. Znajdę sposób. Wpatrywał się w nią zdumiony. Naprawdę w to wierzysz, prawda? To nie jest kwestia wiary. To jedyny wybór, jaki mam. Po raz pierwszy zapragnął być taki jak ona. Mijały dni, a on zaczął zdawać sobie sprawę z wpływu, jaki Elisa wywarła na jego światopogląd. Wcześniej postrzegał pieniądze jako rozwiązanie wszystkiego. Teraz zobaczył coś innego, jej odporność, jej zdolność do kontynuowania pomimo trudności. Pewnego wieczoru po pracy oboje siedzieli na tyłach kawiarni, dzieląc się zimną kawą. Miałeś kiedyś pieniądze? Zapytała nagle. Zmarszczył brwi, zaskakując ją. Dlaczego pytasz? Bo nie wyglądasz na kogoś, kto dorastał z niczym. Odwrócił wzrok, czując ucisk w klatce piersiowej. Powiedzmy, że widziałem obie strony medalu. Wzięła łyk kawy, przyglądając mu się z zaciekawieniem. A którą ty wolisz? Nie odpowiedział od razu. Wcześniej powiedziałby, że bogactwo jest wszystkim, ale teraz jego pewność się rozpadała. Myślę, że wciąż próbuję się dowiedzieć. Elisa uśmiechnęła się w bok. To znaczy, że już znasz odpowiedź, tylko nie chcesz się do tego przyznać. Ta rozmowa go poruszyła. Po raz pierwszy poczuł się bezbronny. Nie jako ktoś lepszy od reszty, ale jako zwykły człowiek, borykający się z wątpliwościami, których nigdy nie brał pod uwagę. Następnego dnia zobaczył Elisę patrzącą na ulotkę dotyczącą kursu technicznego. Myślisz o studiach? Tak, ale teraz mnie na to nie stać. Miał ochotę jej pomóc. Jeden czek rozwiązałby problem, ale gdyby to zrobił, jakby zareagowała. Który kierunek? Administracja biznesowa. Chcę kiedyś otworzyć własną firmę. Uśmiechnął się. Eliza miała ambicje, ale nie dla pieniędzy. Dla chęci zbudowania czegoś własnego. Uda ci się. Mam taką nadzieję. Tej nocy, gdy leżał w małym łóżku w wynajętym pokoju, zdał sobie sprawę, że Elisa zmienia jego spojrzenie na świat. To nie pieniądze czyniły kogoś silnym. To odwaga, by iść naprzód, nawet gdy wszystko wydaje się być przeciwko tobie. I nie wiedział, czy miałby taką samą odwagę, gdyby był na jej miejscu.
Wątpliwości zaczęły trawić jego myśli. Każdego dnia czuł się bliżej Elisy, ale kłamstwo, które nosił, rosło jak ciężar niemożliwy do zignorowania. Tego wieczoru, gdy razem zamykali kawiarnię, w końcu zapytał: co byś zrobiła, gdybyś dowiedziała się, że ktoś cię okłamał? Elisa zmarszczyła brwi, zaskoczona tym nagłym pytaniem. To zależy, czy kłamał, by cię oszukać, czy by lepiej zrozumieć świat. Wstrzymał oddech. Nie wiedziała, ale dokładnie opisała swoją sytuację. A jeśli to był ktoś, kto nie chciał cię skrzywdzić, ale ostatecznie ukrywał coś ważnego? Elisa skrzyżowała ręce w zamyśleniu. Myślę, że każdy ma swoje powody, ale w końcu prawda zawsze wychodzi na jaw. Odwrócił wzrok, czując przyspieszone bicie serca. Następnego dnia próbował się trochę zdystansować, ale to było niemożliwe. Kiedy był obok niej, czuł się inaczej. Po raz pierwszy w życiu ktoś zobaczył go poza jego fortuną, poza jego statusem. Wiedział, że w chwili, gdy prawda wyjdzie na jaw, wszystko może się zmienić. Napięcie w jego wnętrzu rosło. Obsługując klienta, upuścił szklankę na podłogę. Hałas sprawił, że wszyscy podnieśli wzrok. Elisa podeszła do niego. Wszystko w porządku? Westchnął, podnosząc odłamki szkła. Po prostu jestem rozkojarzony. Nie jesteś taki sam jak wcześniej. Coś cię trapi. Chciał powiedzieć, chciał jej powiedzieć, że nie jest zwykłym pracownikiem. Że pieniądze, na które tak ciężko pracowała, nigdy nie były dla niego problemem. Ale jak? Jak mógłby to wyjaśnić, nie sprawiając wrażenia, że ją oszukał? Jestem po prostu zmęczony, skłamał. Obserwowała go przez kilka sekund, zanim westchnęła. Kiedy będziesz chciał o tym porozmawiać, wysłucham cię. Poczucie winy ścisnęło jego klatkę piersiową. Eliza mu ufała. Wiedział, że to zaufanie wkrótce się skończy. Tej nocy, patrząc na swoje odbicie w lustrze, zadał sobie pytanie, którego bał się najbardziej. Czy gdyby Elisa poznała prawdę, nadal patrzyłaby na niego w ten sam sposób? W głębi duszy znał już odpowiedź. Ciężar prawdy stawał się nie do zniesienia. Chciał jej wszystko powiedzieć, ale strach przed reakcją Elisy paraliżował go. Każda rozmowa była jak test, każde spojrzenie jak nieme pytanie. Tego popołudnia, gdy sprzątali stoły po pracy, Elisa nagle wpatrywała się w niego. Od kilku dni dziwnie się zachowujesz, zmusił się do uśmiechu. Jestem po prostu zmęczony, potrząsnęła głową. Nie, to coś więcej, coś ukrywasz. Zanim zdążyła odpowiedzieć, po drugiej stronie drogi zaparkował luksusowy samochód. Był to ekskluzywny model, który posiadało niewiele osób w kraju.
Na jego nieszczęście Elisa go zobaczyła. Spójrz na ten samochód. Mruknęła, ale gdy przyjrzała mu się bliżej, jej oczy zwęziły się. Czekaj, ten facet, który wyszedł z banku, czekał na ciebie? Jego serce przyspieszyło. Spojrzał na mężczyznę w garniturze, który wysiadł z samochodu i zdał sobie sprawę zbyt późno. To był jeden z dyrektorów jego firmy. Eliza zauważyła sposób, w jaki mężczyzna na niego patrzył, oczekiwanie na jego twarzy. I wtedy zapadła cisza. Kim pan jest? Jej głos był zimny, podejrzliwy. Próbował się odezwać, ale słowa utknęły mu w gardle. Nie jesteś tu tylko pracownikiem, prawda? Wziął głęboki oddech, wiedząc, że nie ma wyjścia. Elisa, ja... Ale ona już robiła kroki do tyłu. Jak długo mnie okłamywałeś? To nie było kłamstwo. Ja tylko chciałam zrozumieć, jak to jest żyć bez pieniędzy. Roześmiała się bez humoru. Zrozumieć? Czy to był dla ciebie eksperyment? Poczuł ucisk w klatce piersiowej. Nie, na początku może, ale potem poznałem ciebie i wszystko się zmieniło. Spojrzała na niego, jakby już go nie poznawała. Nie wiem, kim jesteś i chyba nigdy nie wiedziałam. Potem, nie oglądając się za siebie, Elisa wyszła. Po raz pierwszy w życiu zdał sobie sprawę, że żadne pieniądze tego nie naprawią. Pustka, jaką pozostawiła po sobie Elisa, była nie do zniesienia. Przez wiele dni próbował przekonać samego siebie, by dać jej czas, ale w głębi duszy wiedział, że coś się zepsuło. Nigdy więcej nie pojawiła się w kawiarni. Czekał na każdą zmianę, na każdego klienta, ale Elisa nigdy nie wróciła. Potrzeba odnalezienia jej pochłonęła go. Po pracy poszedł do starego budynku, w którym mieszkała, ale dowiedział się od sąsiada, że wyjechała w pośpiechu i nie zostawiła adresu. Błąkał się bez celu po ulicach, czując ciężar, którego nigdy wcześniej nie nosił. Zawsze miał wszystko, czego chciał, z wyjątkiem tego. Następnego ranka próbował się z nią skontaktować. Zadzwonił na jej numer, ale od razu odezwała się poczta głosowa. Wysłał krótką wiadomość: pozwól mi wyjaśnić. Bez odpowiedzi. Później, siedząc w swoim małym, wynajętym pokoju, poczuł, że jego telefon wibruje. Jego serce podskoczyło, ale kiedy spojrzał na ekran, zdał sobie sprawę, że to nie Elisa. Gdzie do cholery byłeś? Zabrzmiał zirytowany głos dyrektora jego firmy. Odwołane spotkania, wściekli udziałowcy i zmarnowana fortuna. Przetarł dłonią twarz. Od tygodni ignorował ten świat. Teraz przyciągał go z powrotem. Nie mogę teraz wrócić. Nie mogę czy nie chcę? To pytanie wisiało w powietrzu.
Po raz pierwszy nie znał odpowiedzi. Tego wieczoru poszedł do parku, gdzie kiedyś spacerował z Elisą. Usiadł na ławce, na której tyle razy rozmawiali. I wtedy, nie zdając sobie z tego sprawy, usłyszał za sobą znajomy głos. Nigdy łatwo się nie poddawałeś, prawda? Odwrócił się szybko. Elisa stała tam ze skrzyżowanymi ramionami i nieporuszonym spojrzeniem. Dlaczego tu jesteś? Zapytała. Wziął głęboki oddech. Ponieważ musisz wiedzieć, że nic, co wydarzyło się między nami, nie było kłamstwem. Zawahała się. Ale skłamałeś. Kłamałem o tym, kim byłem, ale nie o tym, kim jestem. Milczała, a on zdał sobie sprawę, że po raz pierwszy, odkąd wszystko się rozpadło, ma szansę. Szansę, by udowodnić, że ponad wszystko pragnął być jej wierny. Elisa długo nic nie mówiła. Cisza między nimi była ciężka, jakby każde niewypowiedziane słowo wisiało w powietrzu. W końcu przełamał napięcie. Nigdy nie chciałem cię skrzywdzić, westchnęła, krzyżując ramiona. Zdajesz sobie sprawę, jakie to dla mnie uczucie. Ufałam ci. Byłeś kimś prawdziwym. Przynajmniej tak mi się wydawało. Przytaknął ból widoczny w jego spojrzeniu. Wiem o tym, ale wszystko, czego z tobą doświadczyłem, było prawdziwe. Sprawiłaś, że zobaczyłem rzeczy, z których nigdy nie zdawałem sobie sprawy. Obserwowała go, próbując rozszyfrować. Mogłeś mi powiedzieć od początku. I uwierzyłbyś w to? Odwróciła wzrok. Nie wiem. Zrobił krok do przodu. Zdałem sobie sprawę z czegoś, czego nigdy wcześniej nie widziałem. Całe życie wierzyłem, że liczą się tylko pieniądze. Ale potem spotkałem ciebie i pokazałaś mi, że są rzeczy, których nie można kupić. Elisa zamknęła na chwilę oczy. Kiedy je otworzyła, jej wyraz twarzy był mniej twardy. A czego ty teraz chcesz? Wziął głęboki oddech. Chcę zrobić coś, co ma znaczenie, coś prawdziwego. Uniosła brew. A jak zamierzasz to zrobić? Zawahał się przez chwilę, po czym wyjął z kieszeni kopertę i podał jej. Co to jest? Stypendium. Na kurs, który chciałaś. Żadnych haczyków, żadnych zobowiązań. Zasługujesz na tę szansę. Trzymała kopertę, ale jej nie otworzyła. To niczego nie zmienia, przytaknął. Wiem, że nie, ale to niczego nie zmieni. Ma ci tylko pomóc. Spojrzała na niego niepewnie. Muszę się zastanowić. W porządku, poczekam, poczekam. Elisa rzuciła mu ostatnie spojrzenie, zanim odeszła, a on stał tam z walącym sercem. Być może nigdy by mu nie wybaczyła, ale po raz pierwszy nie chciał tylko naprawić krzywdy.
Chciał zrobić coś dobrego, bez względu na wynik. A to już była zmiana. Po tej rozmowie czas mijał powoli. Nie naciskał na Elisę, nie próbował niczego wymuszać. Po prostu czekał. Pewnego dnia, przechodząc obok baru z przekąskami, zobaczył ją siedzącą na zewnątrz, patrzącą na złożoną kartkę papieru między palcami. Jego serce przyspieszyło. Zdała sobie sprawę z jego obecności i podniosła wzrok. Zapisałam się, zatrzymał się. Na kurs? Przytaknęła. Nie zapisałam się, bo za niego zapłaciłeś. Zapisałam się, bo tego chciałam. Uśmiechnął się, czując cichą ulgę. Cieszę się z tego. Westchnęła, wahając się, zanim kontynuowała. Dużo myślałam. O wszystkim. O nas. Wstrzymał oddech. E? I myślę, że naprawdę się czegoś nauczyłeś. Wypuścił powoli powietrze, starając się nie pokazać, jak wiele to znaczyło. Nauczyłaś mnie. Elisa uśmiechnęła się lekko. Więc co zamierzasz teraz robić? Rozejrzał się, czując, że to miejsce, prosta praca, rutyna bez luksusów, coś w nim zmieniło. Jeszcze nie wiem, ale wiem, że nie chcę wracać do tego, kim byłem wcześniej. Analizowała go przez chwilę, zanim wyciągnęła rękę. Może zaczniemy od kawy? Roześmiał się i przyjął zaproszenie. I w tym momencie zdał sobie sprawę, że nie chodziło o pieniądze, status czy udowodnienie komuś czegoś. Chodziło o to, by w końcu znaleźć coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze. Coś, czego nie chciał stracić.